When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Dzięki bardzo Wam serdecznie za takie liczne przybycie wczoraj na premierę pierwszego filmu po tej dwutygodniowej przerwie. Wyświetlenia, że tak powiem, zgadzają się, sporo Was cieszy się, że wróciłem. Ja też się z tego powodu mega cieszę, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z kolejną garścią informacji ze świata kryptowalut. Może ten odcinek będzie trochę krótszy niż te, do których Was ostatnio przyzwyczaiłem, ale tak jak mówię, muszę się jeszcze delikatnie oszczędzać, zamiast, zanim tutaj ruszę pełną parą z Wami. Dzięki bardzo wszystkim, którzy napisali mi, czy to w komentarzach pod filmem, czy to na Discordzie, o rzeczach, które się aktualnie dzieją na rynku krypto, bo tak jak Wam mówiłem, prosiłem Was o jakieś informacje, o czym teraz krypto ćwierka, o czym się mówi, co za projekty gdzieś tam wyskakują teraz i dostałem od Was kilka fajnych informacji, także mega, mega dziękuję. Sprawdzę sobie je i na pewno Wam też szerszemu gronu tutaj osób przekażę te informacje. Jak widzicie po mojej lewej, o czym będziemy dzisiaj mówić, więc nie będę tutaj czytał, każdy z Was czytać potrafi, chociaż wiele osób wiem, że słucha tego jako taki podcast, co nie do końca może akurat w przypadku moich filmów ma rację bytu, bo ja często dużo rzeczy pokazuję na ekranie, staram się gdzieś tam mową wizualizować to, co się dzieje na ekranie, ale nie zawsze, nie wszystko też da się tutaj tak łatwo pokazać. Zaczynamy sobie od platformy dextools. Pokazywałem Wam to już narzędzie, które rysuje wykres Uniswapa. Mega, mega fajne narzędzie. Natomiast nie chcę o tym mówić w samym narzędziu w sobie, bo o tym możecie zobaczyć w jednym z moich filmów oczywiście. Chcę powiedzieć o cenie DEXToolsa. Jak przejdziemy sobie na wykres, nie wiem, dziewięćdziesięciu dni na przykład. Ja Wam mówiłem, ten film o narzędziach wrzucałem gdzieś na początku e, sierpnia, to mieliśmy chyba drugi, trzeci sierpień, to było dwa przecinek sześć centa, teraz mamy prawie dziewięć centów, a w ogóle o tym DEXToolsie mówiłem Wam jeszcze wcześniej, gdzieś w połowie lipca, gdzie kosztował chyba półtora centa. No widzicie, miał wyskok nawet do piętnastu centów, także dziesięciokrotny wzrost tego projektu, bo tak jak widać dwieście milionów tokenów maksymalnie, osiemdziesiąt siedem milionów tokenów obiegu w tym momencie. No i jakby projekt ma bardzo fajne zastosowanie. W tym momencie ruszyło, już można wykupywać dostęp za pięć tysięcy tych deksów do tej platformy w pełnej jakby jej okazałości, w pełnej ilości feature'ów i tak dalej, i tak dalej. Ta darmowa wersja na razie będzie sobie działać, ale ona zniknie, kiedy uruchomią już te plany sprzedażowe tak w pełni. Także no niestety, dobrze by było mieć pięć tysięcy tych deksów to na przykład i wykupić sobie ten pakiet. Jeżeli ktoś na bieżąco potrzebuje takiej informacji właśnie jak na przykład rysowanie wykresów z Uniswapa, czy żeby sprawdzić sobie, jakie tutaj transakcje przechodziły na danej parze walutowej, czy, czy w ogóle na całym Uniswapie, czy I D E X-ie.
no to dobrze te pięć tysięcy mieć. Natomiast te pięć tysięcy tokenów, no to w tym momencie jest ponad jeden Ethereum. Może teraz jeszcze nie jest najgorzej, ale jakby ktoś kupił to oczywiście wtedy, kiedy ja mówiłem, no to to było tylko czterdzieści pięć dolarów. Szczerze się przyznam, że mam trochę tych tokenów, ale to są setki ich, bo kupiłem je tak tylko z czystej ciekawości kiedyś. Nie stać mnie na wykupienie tego pakietu i nie wiem, czy będę go na razie wykupywał, czy może poszukam jakiejś darmowej alternatywy do tego. Oczywiście nie jest to to, że chcę przyoszczędzić na tym czy, czy coś, bo sam mówiłem, że z chęcią zapłacę komuś za napisanie czegoś takiego, a tu jak widać mamy coś takiego. Natomiast dalej to nie jest jeszcze tak idealnie rozwinięte, jak ja bym tego oczekiwał. Może w tej pełnej wersji, jeżeli zobaczę takie feature'y, które mnie interesują, no to się przekonam i to kupię. Natomiast wzrosty już na pewno zaliczył bardzo, bardzo fajne. Przejdę sobie do projektu, o którym to Wy informowaliście mnie na Discordzie. Projekt mianowicie DEXARB. Jest to projekt, który będzie miał presale i ten presale będzie miał miejsce na tej platformie L I D, o której Wam już mówiłem nieraz na kanale. Tam też był ten presale tej kryptowaluty i bardzo fajnie na to szło zarobić. No i jest to kolejny już presale, chyba drugi z tego co wiem, który właśnie będzie, za który będzie odpowiadała platforma L I D. Platforma L I D będzie odpowiadała w tym przypadku za to, żeby pieniądze, które zostaną zebrane na, cze-, na cześć tego projektu, były w większości przypadków, tak jak jest to pokazane <clears throat> tutaj na stronie, przeznaczone właśnie na Uniswapa, żeby zapewnić tam płynność. Żeby nie okazało się, że team niby zbiera pieniądze, wrzuca tą płynność na Uniswapa, cena sobie rośnie, oni spuszczają swoje tokeny po markecie, zabierają płyn-, płynność, no i zwijają się z dodatkową kasą. Po to właśnie jest tutaj L I D, żeby zabezpieczyć przed takimi akcjami. No i sprawa wygląda tak, że w opisie tego filmu <clears throat> będziecie mieli mój link do presale'a tej kryptowaluty D A R B. W presale'u, jak tutaj można prze-, sobie zobaczyć, za jeden Ethereum będziemy mogli kupić dwieście czterdzieści dwa tysiące tokenów D A R B. Jeżeli to już przejdzie, y, kasa zostanie zebrana, przejdzie na Uniswapa, no to już tylko sto pięćdziesiąt jeden tysięcy tych tokenów będzie za jeden Ethereum do kupienia przy cenie jakby wejściowej na Uniswapa. Także już przy samej tej cenie wejściowej zarobicie kilkadziesiąt procent. No oczywiście jeszcze nikt nie wyklucza tego, że cena, e, że cena urośnie, bo mamy tu przykład kryptowaluty myx, która też była z tego co mówiliście mi presale'owana właśnie dzięki Lidowi. No i ona w presale'u chodziła po zero zero jeden jeden dolara, urosła nawet do zero zero dziewięć gdzieś tutaj, o tutaj. Także tutaj też dziewięciokrotny jakby zysk na tym można było wyciągnąć w przeciągu dosłownie pięciu dni, jak tu widać. No jeżeli oczywiście D A R B powtórzy tutaj ten sukces mm, Myxa, no to naprawdę można zebrać stąd fajne pieniądze. Czym jest w ogóle ten projekt? Ten projekt ma udostępniać takie narzędzie do dokonywania arbitrażu, natomiast na tych zdecentralizowanych giełdach szczególnie mają się skupiać rzeczywiście na DeFi'u, na Uniswapie i tych podobnych giełdach do Uniswapa. Także bardzo fajne narzędzie i ma być zautomatyzowane i też ma przedstawiać Wam pary, gdzie oni widzą możliwość arbitrażu, no i Wy ma-, manualnie możecie tego arbitrażu dokonać. Także ciekawe, ciekawe rozwiązanie, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja, tak jak mówię, wezmę udział w tym presale'u, zainwestuję to jakąś swoją kasę. Natomiast, aha, o tym miałem powiedzieć, bo to jest bardzo ważna informacja. PreSale miał mieć miejsce jutro, czyli w sobotę o szóstej rano polskiego czasu. Natomiast jak ktoś mi z Was napisał na Discordzie, info chyba z ich Telegrama albo z Discorda, że niestety L I D, przeprowadzając audyt smart kontraktu tej kryptowaluty DARB, znalazł tam jakiś błąd i niestety, ale muszą przenieść, przenieść ten presale, dlatego tutaj widzicie jest nazwa, że jest, jest taka informacja, że presale jest spauzowany i na razie nie ma daty, kiedy ten presale zostanie e, odnowiony, że tak powiem, ta sprzedaż będzie miała miejsce. Oczywiście pamiętajcie, że im szybciej jakby kupicie te tokeny, tym im więcej będziecie je mieli, tak samo jak w przypadku Lida. Także najlepiej pakować się na samym początku. Tak jak mówię, link do tej przedsprzedaży. Oczywiście, jeżeli chcecie mo-, skorzystać z mojego linku, no to będziecie mieli w opisie tego filmu. Jak będzie data już tego presale'u, no to na pewno ja Was też o tym poinformuję. Jak nie na YouTubie, to wbijajcie na Discorda, tam macie najświeższe informacje. Nie tylko ode mnie, bo macie wielu maniaków tych różnych takich właśnie nowych projektów, które, które gdzieś tam powstają, także ja naprawdę jestem tylko jednym z wielu, który przekazuje Wam informacje. Także dzięki bardzo wszystkim, którzy właśnie tam takie informacje udostępniają. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten projekt. Tu chyba coś mówili o dwudziestego czwartego sierpnia, jakby tą datę przełożenia, natomiast nie wiadomo, nie jest to jeszcze pewna informacja, zależy jak szybko ten błąd zostanie prze-, naprawiony. Dobra, wspominaliście mi jeszcze o projekcie Sandbox. To jest taki Minecraft, powiedzmy, taka sobie mapka właśnie do budowania Minecrafta, gdzie oczywiście za tokeny możecie kupować parcele. Tu są artykuły, które właśnie możecie przeczytać w temacie tego, tej platformy. To są ich partnerzy i tak dalej. Strona wygląda bardzo fajnie. Te ich działanie, to co się już tutaj dzieje na tej stronie, naprawdę jest git. Oni już tu działają, jak widzicie, od wielu, wielu lat. Natomiast teraz jakby przechodzą w, w, w tą sferę blockchain, że tak powiem, i te działki są już powoli sprzedawane tutaj w tej grze. No i ciekawostka była taka, że ten projekt miał I E O, czyli Initial Exchange Offering, i był przeprowadzony ten Initial Exchange Offering przez giełdę Binance. Cena to była w okolicach zero zero dwa chyba, nie, zero zero osiem, tak, mam zapisaną informację, zero zero osiem dolara, podskoczyło do siedem i pół centa, czyli też dziewięcio-ośmiokrotny wzrost. No i wtedy był duży wolumen, teraz jak, ten, jak widać wolumen dość mocno zanikł, cena niecałe pięć centów. Czy to jest dobra okazja na wejście?
Nie wiadomo, natomiast jest jedna informacja, którą ja dostałem, e, z pewnej grupy, że jak wcześniej mogliście kupować te tokeny, te wszystkie itemy i tak dalej za Ethereum, to w tym momencie następna sprzedaż tego wszystkiego ma odbywać się już tylko, e, tych działek, już tylko przy pomocy tej kryptowaluty Sand. Co oznacza, że jeżeli ktoś z Was będzie chciał tu kupić jakąś działkę, a jest, uwierzcie mi, sporo takich kolekcjonerów albo ludzi, którzy faktycznie chcą z tego korzystać, to będą oni potrzebowali tej kryptowaluty Sand. Ta informacja wyszła wczoraj wieczorem chyba, e, i to w prywatnej rozmowie z, z jednym z pracowników tego projektu, więc ona chyba jeszcze nie jest gdzieś do publicznej informacji, że tak powiem, przedstawiona, z tego co mi się wydaje. Jeżeli tak jest, jeżeli już ta informacja gdzieś chodzi po sieci, to mnie poprawcie. Natomiast oznaczałoby to, że na przykład, że naprawdę Sand może gdzieś tutaj na swojej, na swojej cenie wzrosnąć. Oczywiście trzeba patrzeć na to, że wszystkich tokenów jest trzy miliardy, w obiegu jest tylko pięćset dwadzieścia sześć milionów. Kapitalizacja tego projektu to dwadzieścia sześć milionów już prawie, także nie jest to jakiś tutaj najmniejszy projekcik, ale oczywiście jeżeli hype na ten projekt będzie, no to nie jest niepowiedziane, że, że ten Sand jeszcze na cenie wzrośnie. Ciekawostka jest taka, że ja przeszło dwa lata temu, dwa i pół roku temu stworzyłem na swoim kanale film o kryptowalucie Decentraland, która miała być czymś podobnym właśnie do tego Sandboxa, aczkolwiek oni tutaj wykorzystywali gogle V R, co oczywiście zmniejsza pulę potencjalnych chętnych chcących brać udział w, w tej rozgrywce, w tej zabawie, no bo jednak ile z Was, czy ile z osób na świecie ma gogle V R, a tutaj tych, Google, tych gogli w żaden sposób nie potrzebujemy. Szerszy taki research tego projektu, czym on jest dokładnie i tak dalej, możecie znaleźć w Binance Academy. Akademia Binance ma taką zakładkę właśnie z researchami różnych projektów. Z racji tego, że I E O było u nich na platformie, to tam jest pełen opis też tej platformy u nich wrzucony, no i tam możecie sobie oczywiście o tym poczytać. Także warto się zainteresować na pewno tym projektem. Ja się nim w najbliższej przyszłości na pewno mocniej przyjrzę. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o Sandboxa i trochę informacji z Twittera. Grayscale, czyli ten potężny fundusz, fundusz zajmujący się kryptowalutami, między innymi, da, dodał dzisiaj taki update o tym, ile czego mają, jakie kryptowaluty ile mają. No i widzicie, widzicie, że prawie sześć miliardów mają w krypto. Najwięcej oczywiście Bitcoin, sporo Bitcoin Cash, na drugim miejscu Ethereum osiemset trzydzieści trzy miliony. Ethereum Classic mają jakiś Horizon, Litecoin, Stellar, X R P, Zcash i tutaj jeszcze jakiś fundusz mają. Także trochę tych pieniędzy mają w kryptowalutach. Mm.
No i cały czas, cały czas się jakby rozwijają i coraz więcej klientów zdobywają, którzy powielają im pieniądze, żeby po prostu oni inwestowali w te kryptowaluty. Ja Wam o tym mówiłem chyba z dwa czy trzy miesiące temu, oni tutaj wtedy dobijali ledwo do miliarda dolarów, a teraz już mają prawie sześć miliardów. Także no mocno się ten fundusz rozwija i warto patrzeć na to, co ci duży gracze oczywiście robią i w co oni inwestują. Oczywiście tylko trzeba pamiętać o tym, że inwestycje takich dużych zespołów, takich dużych funduszów są to inwestycje bezpieczne. Oni nie wrzucą Wam ileś miliardów czy milionów w jakiś tam ma-, mały DeFi, który dopiero wychodzi, czy w jakiegoś D E X, X, e, D E X-a, tutaj tego Darba, bo oni by wykupili w ogóle cały tutaj presale sami dla siebie i później by nie mieli komu tego sprzedawać. No więc oczywiście oni inwestują w takie większe projekty, o tym trzeba też pamiętać. Natomiast jak ktoś nie ma dużo czasu poświęcać, nie, jeżeli ktoś nie chce poświęcać dużej ilości czasu na krypto-, kryptowaluty i chce gdzieś tam bezpiecznie sobie inwestować, no to oczywiście warto patrzeć na takie informacje. E, tutaj trzy szybkie informacje. D M M, czyli ten token D M G listowany na KuCoinie, aczkolwiek z tego co patrz-, patrzyłem, cena nie urosła prawie w ogóle. Polkadot na KuCoinie i Polkadot również na Binance, także ten cały ekosystem Polkadotowy naprawdę mega mocno się rozwija, no i wchodzą na coraz, coraz większą ilość giełd. I ostatnia jeszcze informacja z tego opisu, który Wam przedstawiłem na początku filmu. E, jest to Twitter I C O Analytics. Nieraz już Wam mówiłem, żebyście sobie ich pofollowali, bo mają bardzo fajne informacje. Oprócz tego, że informują Was naprawdę jako jedni z pierwszych, że jakaś kryptowaluta wchodzi na jakąś giełdę i oczywiście pod taką pompkę można zagrać, to przedstawiają bardzo dużo takich wykresów, grafik, które mówią Wam, e, głównie właśnie o projektach DeFi oczywiście. I tu jest taka gieł-, e, lista projektów. Tutaj macie projekty, e, Compound, Band, Kava, tak, Synthetix i tak dalej. A tu po lewej macie giełdy. No i widzicie tutaj, które projekty na jakich giełdach są. Tu jest na przykład jakiś projekt F X C. Nie znam go osobiście. U M A, o tym coś słyszałem. I te kryptowaluty naprawdę nie są na żadnej jeszcze dużej giełdzie, jak widać tutaj. Co w tym momencie wy powinniście zrobić? Powinniście wejść sobie na stronę F X C, na stronę U M A, na stronę M M R, N M R, poczytać, co to są za projekty, zobaczyć ostatnie wzrosty, czy miały już jakieś potężne wzrosty, czy nie, ilość tokenów, co to jest za projekt, kto jest za niego odpowiedzialny. I z racji tego, że żaden z tych projektów nie jest jeszcze na dużej giełdzie, a jeżeli widać tam jakieś podrygi, że ten projekt może być fajny, no to w jakimś najbliższym czasie pewnie jedna z tych dwóch kryptowalut na przykład wejdzie na jakąś większą giełdę. Z czym to się wiąże? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wiąże się to z jakimś wzrostem oczywiście na cenie. Nie mówię, że macie te kryptowaluty kupować, mówię tylko, co w takich przypadkach, e, powinniście robić. Dostaliście jakąś informację, wy w tym momencie analizujecie to, co widzicie, myślicie, jak to możecie wykorzystać, wykorzystać dla siebie, no i patrzycie po prostu, analizujecie sobie te projekty jak najszybciej, kiedy dostaliście taką informację, bo oczywiście dużo osób na to tak patrzy, dużo osób ma taką wiedzę, że ok, mamy informację, ktoś za nas zrobił jakiś research, patrzymy sami, inwestujemy.
Więc wiecie, no, czas to pieniądz niestety w tych projektach DeFi, w tych projektach małych to dziesięciokrotnie ważna jest ta informacja, że czas to pieniądz, bo tutaj naprawdę moment inwestycji czasem może Wam dać zdecydowanie większy lub, lub żaden wzrost na, na, na tokenie, który kupiliście po prostu. Także przeanalizujcie sobie te projekty. Ja nic o nich nie wiem, szczerze mówiąc, tak jak powiedziałem, sam zerknę sobie pod kątem inwestycyjnym. Oczywiście jak będę miał jakieś informacje, to Wam wrzucę zapewne na Discorda. Jak Wy jakieś informacje o nich macie, piszcie w komentarzu albo na Discordzie, link macie do niego zawsze w opisie. No i tyle. Wyszło na mile. szesnaście minut, czyli troszkę krócej niż, niż ostatnio te filmy trwały, ale tak jak mówiłem, delikatnie się jeszcze muszę oszczędzać. No ale nie zwalniamy tempa, trzeba wrócić do tych kryptowalut, trzeba wrócić do rynku, bo dzieje się cały czas, cały czas dzieje się sporo. Dobra, także w tym filmie to już by było na tyle i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!